Kochani, nadszedł grudzień, więc czas wyciągnąć mój świąteczny kubeczek. Co my tutaj dzisiaj mamy w energiach jako kartę dnia? Dziewiątka buław. Dobrze byłoby odpocząć, spędzić ten dzień na odpoczynku po całym tygodniu, moi drodzy. Dziewiątka buław. Także korzystajmy z wolnej niedzieli.
Witajcie kochani bardzo serdecznie we vlogu. E, w sumie chciałem się tylko tak przywitać, powiedzieć dzień dobry. E, chyba zaczniemy sobie serię vlogmasów. Nie wiem, jak mi to wyjdzie. Czyli takie vlogi ogólne, tak? E, takie z życia. E, tylko one nie będą codziennie, bo u mnie codziennie się coś nie dzieje. Na przykład no teraz sobie postanowiłem, dobrze wstanę, nagram e, moją tam gdzieś tam e, rutynę, kartę dnia i tak dalej, czyli wiadomo, kawka, e, karta dnia, no i, i tak, taka kwestia. Um, YouTuberzy już zaczyna, zaczęli, zrobili open, także ja też zobaczę, jak mi to wyjdzie. Jak coś się ciekawego wydarzy, to nagram, zmontuję. A po prostu dzisiaj przychodzę do was tak się przywitać. Co u was? E, kochani moi drodzy, e, otworzyłem sobie dzisiaj czaromarownik, bo już kończę ten czaromarownik. E, I co, dzisiaj mamy czwarty, czwartego grudnia. I co? I ja mam tu tutaj przepis. E, przebitki na pewno będą na herbatę medytacyjną, kochani. Wypicie specjalnej herbaty przed rozpoczęciem medytacji może pomóc się skoncentrować. Jeśli używasz ziół i herbat luzem, korzystaj z zaparzacza. Możesz też wsypać składniki do czajnika lub szklanki, zaparzyć je, a następnie przelać napar przez sitko do filiżanki. Widzicie, kochani? W miarę możliwości korzystaj z ziół i przypraw z, własnym, e, z własnych zbiorów albo zakup je w sklepie zielarskim. Dodaj około półcentymetrowy plasterek świeżej cytryny, około półcentymetrowy kawałek świeżego korzenia imbiru i pół łyżeczki kwiatów lawendy.
Pokrój plasterki cytryny oraz imbiru na cztery części i włóż do zaparzacza razem z kwiatami lawendy. Zalej składniki wrzątkiem i zaparzaj przez pięć minut. Następnie wyjmij zioła. Przeciw, w przeciwieństwie do e, bardziej tradycyjnych relaks, relaksujących i uspokajających mieszanek otrzymasz stymulującą herbatkę medytacyjną. Jeśli napar okaże się dla Ciebie za mocny, następnym razem zmniejsz ilość imbiru. Bardzo ciekawa, bardzo, bardzo ciekawa kwestia, bardzo ciekawy przepis. Ja jak sobie, jak sobie muszę tą lawendę w takim razie kupić, to zrobię, kochani, też taką med- medytacyjną herbatkę. Więc taki przepis na dzisiaj z czaromarownika, jeśli chodzi o vlogmas. E, moi kochani, świeca, świeca mi tutaj się tli oczywiście. E, fajne jest to, że... O, już jedno mi zgasło. Fajne jest to, że ta świeca, to drewniane, co kupiłem w Pepco, ono jest wyjmowane. Ja, i to jest na rozmiar każdej świeczki. I ja teraz sobie mogę włożyć inną świeczkę i mam fajne, fajną ozdobę. To bardzo fajnie wygląda na live'ach, kochani, więc e, fajnie cieszę się. E, jeszcze jest jedna kwestia, o której chciałem powiedzieć. Bo nie wiem, czy ja wam mówiłem, kod Tarota. No tutaj jest na przykład no kod maga, tak? Układ znaczeniowo-numerologiczny, tak? Eee, dużo różnych rzeczy jest, że tak powiem. Hmm. Triada, kochankowie, diabeł, kochankowie i wieża, tak? Co to oznacza? Jest dużo takich kwestii naprawdę mm, ciekawych i interesujących, więc jeżeli... Przepraszam, mam czkawkę w tej kawie. Jeżeli e, ktoś e, chciałby tutaj mm, faktycznie skorzystać z jakiejś dodatkowej wiedzy albo czegoś innego odnośnie tarota niż to, co jest ujęte e, w co, co drugiej książce praktycznie, no to myślę, że się spodoba. Myślę, że się spodoba. E, tarot, a tarologia. Przeczytam wam opis z tyłu. O, to zawsze coś, coś nakreśla. Czy karty tarota y, to siedemdziesiąt, siedemdziesiąt osiem pojedynczych obrazków, czy spójny system praw poznawania świ- y, poznanych świadomością człowieka? Przez wieki karty tarota były najlepszym narzędziem do prognozowania przyszłości. Ciekawość poznania przyszłych wydarzeń skłoniła mnie w ostatniej dekadzie ubiegłego wieku do zakupu pierwszej talii kart i tak rozpoczęłam własną przygodę z tarotem. Początkowo, tak jak i inni ludzie, poznawałam karty i uczyłam się znaczenia każdej z nich osobno. Z, z czasem zaczęłam szukać powiązań różnych kart ze sobą, poszukiwać ukrytych w tarocie struktur. Po latach spostrzegłam, że wszystkie karty tworzą określony system. Ułożyłam więc własną strukturę ich powiązań, ukazując kod tarota. I tutaj właśnie ta pani, a jest e, nią Iwona Stele, e, Stelter tłumaczy właśnie, jak to wszystko się ma, tak? Myślę, że bardzo fajna pozycja. Można sobie oczywiście zakupić, jeżeli ktoś czegoś innego by chciał. Horoskop na grudzień już jest, więc możecie sobie, kochani, oczywiście sprawdzać, co tam w trawie piszczy. Dla wszystkich znaków zodiaku. No i co? No i tak, no i właśnie takie pogadanki. I takie właśnie pogadanki gdzieś tutaj planuję, jeśli chodzi o te vlogmasy. Um, bo jednak ten grudzień dla większości osób jest gdzieś tam e, taki um, taki pogadankowy i świąteczny. Co prawda, jeżeli coś się ciekawego wydarzy, to oczywiście e, oczywiście nagram, więc tych vlog, e, vlogmasów nie będzie po prostu codziennie, nie? E, jeszcze w ogóle e, planuję zrobić e, jeden film na kanale tematyczny. Tylko nie wiem, jak to ugryźć, e, ale zobaczymy. Ostatnio, kochani, miałem oczyszczanie. W ogóle ostatnio się wydarzyła bardzo taka e, no rzecz naprawdę, która gdzieś tam e, lekko mnie, znaczy lekko mnie zmroziła, no takie było wow. E, co się wydarzyło, kochani? A wydarzyło się to, że miałem oczyszczanie energetyczne, no i tam na osobie wyszła um, urok i magia. I ja, kochani, no już teraz wam nie pokażę, ale miałem taką podstawkę. Tutaj dam zdjęcie, e, będzie przebitka zdjęcia. E, jak możecie zauważyć, to ta, ta, ta moja miseczka rozwaliła się, a po prostu wybuchła. Po prostu wybuchła. I co się, coś się wydarzyło? Po prostu miałem, e, bo jak mam świece cerkiewne, no tutaj nie, nie mam przy sobie. Jak mam świece cerkiewne, no to po prostu nakapię woskiem i stawiam, tak? A więc ta miseczka nie ma po prostu opcji, żeby nagrzała się do takich możliwości, żeby rozsadziło, tym bardziej, że nawet jak widzicie na zdjęciu, płomień tam nie doszedł gdzieś do tego, że gdzieś do końca tego, żeby, bo wiadomo, no jak jest płomień ze świecy, to jednak emanuje tym ciepłem, tak? E, więc no można byłoby jeszcze twierdzić, że no to przez to, ale jak widzicie, kochani, na zdjęciu, Eee, knot jest jeszcze na samej górze, a więc tak naprawdę jeszcze nie było tej różnicy temperatury, żeby to rozsadzić, po prostu. Nic tam się nie paliło na tym szkle, żeby, żeby ten, a po prostu normalnie rozsadziło. Czyli to jest znak, że naprawdę coś Naprawdę coś mocnego się działo. Więc muszę jeszcze kupić e, nowe, nowe coś na świeczki. E, na palenie świeczek, bo już mi wybuchło. No oczywiście, kochani, e, kontaktowałem się później z osobą po oczyszczeniu. Okazało się, że e, bekanie, mdłości i, i, i w ogóle takie mm, ból, ból po prostu w tych częściach, których oczyszczałem. E, I specjalnie tutaj e, nie mówiłem o której, co i jak, i zapisałem sobie godzinę zaczęcia sesji i właśnie okazało się, że, że w tym momencie właśnie e, no za, zaczęło się, tak? Zaczęły się odczucia, więc ja zauważyłem, że jak gdzieś tam są moje sesje indywidualne, to jednak faktycznie e, jest, są takie, takie odczucia, tak? E, gorąco, zimno, e, drętwienie. I tutaj mam pewność, że zeszło, tak? Tutaj, no tutaj ewidentnie, ewidentnie, no i była magia, yy, była magia i był urok, nie? I ja myślę, że dlatego tak walło. Eee, także no, ekscesy były. Kochani, jeszcze w ogóle jestem głuchy, bo mnie zawiało, byłem u fryzjera ostatnio. Eee, no i ucho mi zawiało. I już mam krople, ale mam przytkane, także, także tak. Mogę dzisiaj na live'ie krzyczeć. <laughs> Także się nie bać. Dobrze, kochani, to byłoby chyba na tyle, jeśli chodzi o vlogmas, o takie pogadanki. Mam nadzieję, że taki film się spodobał. A my widzimy się wieczorem na live'ie o godzinie dwudziestej trzydzieści na kanale. W serii odpowiadam na wasze pytania, także jeżeli macie jakieś pytania do kart Tarota, to już możecie tutaj się zastanawiać i, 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 i na live'ie zadać pytanie, tak? Będzie również horoskop na przyszły tydzień dla wszystkich znaków zodiaku, więc zapraszam do kontaktu, oczekujcie i widzimy się, mam nadzieję, że w e, wielkim gronie. Także tak, kochani, dziękuję. Dziękuję za uwagę i my widzimy się e, później. Buziaczki.
A tak w ogóle, kochani, zamówiłem sobie dwa obrysiki. Bardzo mi się podoba ten. On jest po prostu super. Ale niestety nie mogę z niego korzystać e, z tą kamerą. Ehm... No właśnie, nie mam, nie mam, nie mam trzeciej ręki. No, prześwietla mi, prześwietla mi ta kamera dokładnie. Ta kamera prześwietla mi po prostu wszystko. Tak, jeżeli jest coś ciemnego, to po prostu wywala. Jest automatyczny balans bieli i... I później jest prześwietlone. Spróbuję się to jakoś ogarnąć, ale tak, taki obrusik mam. Mm. Na tło.
A tu zamówiłem drugi. I ja dzisiaj spróbuję go na live'ie mm, o dwudziestej trzydzieści ładnie zaprezentować, rozłożyć. Mam nadzieję, że może ten obrus e, ta kamera e, zaakceptuje i nie będzie tak przebijać, mm, bo też jest fajny, też jest fajny. Bardzo mi się podoba. Mm, na AliExpress, kochani. Na AliExpress takie cuda są. O, a tu macie okazję zobaczyć, jak wygląda <laughs> moje studio od kuchni. Tak, tutaj, kochani, się dzieją taroty, tutaj się dzieją live'y. Eee, czyli tak, tutaj, tutaj są live'y, tutaj jem, tutaj siedzę, tutaj rozkładam karty, tutaj się wszystko dzieje. Jak możecie zobaczyć, no, no miejsca jest mało, tak? Miejsca jest mało, dlatego trochę się denerwuję, że nie mam własnej przestrzeni, bo tutaj jest naprawdę wszystko. <laughs> Laptop, statyw, ringi, e, mikrofon, mm, także, także tak. Ale tak, jakbyście byli ciekawi, jak wygląda tutaj e, moja praca od kuchni, no to tak, no to właśnie tak, właśnie tak. E, tutaj, tutaj są e, moje, moje biurko, ala ołtarzyk, tak. Eee, wzmacniacz telewizor, także tutaj, tutaj też zawsze czynię sobie, albo sobie to przebranżawiam. No ja mam malutkie, kochani, mieszkanko, także mm, no także, także, także tak. <laughs> E, Tutaj kamyki czakralne oczywiście. Eee, no. Także tak tutaj Patryś tworzy taroty. <laughs> E, I tak się tutaj live'y dzieją. Tutaj jest kamera na twarz, tu jest kamera na karty. E, no i tak to wygląda, moi drodzy. Ciasteczko. Oczywiście czym było, czym byłby pa, czym byłaby niedziela i Patryk, gdyby nie zjadł ciasteczka do kawy, tak? <laughs> Także, kochani, życzę wam e, spokojnej niedzieli, a my widzimy się później. Pa, pa!